Nagrywamy Inwekatoro! No hej, wielki brawa. Poczekajcie, chwilę wyłączę kamerę. Tu jest trochę pogadam. Od razu wam pokażę takie fajne. Tej, tej się właśnie robi takie rzeczy jak czterdzieści tysięcy, cztery tysiące. Możemy się w to bawić. No to wchodzimy i wam zarażamy tutaj ludzi i tak dalej. Spróbuję wam pokazać nasze. O, pokażę wam, jak to działa i to potem. Jak będzie więcej osób. Może jak nie będzie tak dużo, bo mówię wam, to może być pięćdziesiąt osób. Więc ja wam pokażę, to jest tylko odcinek wprowadzający. Będzie miał tak siedem minut, jakoś tak. siedem, sześć. Nie wiem, czy ktoś inny na polskim YouTube to nagrywał. Ale nie wydaje mi się, więc nie będziecie mi pisać, ściąga się od PewDiePie'a. O, ale PewDiePie jest angielskim YouTuberem, największym, więc może, że coś tego on nie nagrał, ale nie wiem, czy to nagrał. Nie wiem, czy nagrał w ogóle taki challenge, który ja będę nagrywał. W ogóle jaki challenge i takie grubaskowe rzeczy, grubaski moje. O, w ogóle jest moja strona na Facebooku. Słodkie owieczki, tak? Możecie sobie lajkować i tak dalej. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. <laughs> Ja kliknę na nich. I clown tam. Ja będę przesadzał, ha, ha, ha. To już jest boom. Przy okazji wam pokażę coś też bardzo dobrego, więc o, na tym zademonstruję to. Boom. Jak to on przeżył? No to go sobie zarazimy, ale to może zabić na czternaście, czternaście osób. Gdzie to było? Nie wiem, ale idę. Ja chcę wam pokazać, jak działa ten demon. O, tutaj go żyje. Patrzcie, co to jest. Tak działa demon. I ciekawe, co mu się stanie, jak damy mu to. Pilne. Kolejny demon. Tym razem wam pokażę dokładnie, co będzie, jak mu dam pilne. Popatrz.
To matko, jak on to szybciej... Matko. Mówię, że to może być jeszcze więcej tego i tak dalej. Poczekajcie chwilę. To był taki odcinek wprowadzający, on jest, ale te odcinki będą dziesięciominutowe. I tutaj jest takie coś, tutaj mamy laboratorium. Zbieram sobie cztery tysiące na tego pana. Ile hajsowników nie kupię? Tego na cztery tysiące albo pięć tysięcy na tego, ale ten jest lepszy. cztery tysiące na tego lub na tego Yeti. Ale myślę, że raczej tego weźmiemy za cztery tysiące, więc ludzie, e, do zobaczenia. To był taki e, no wiem, zwyczajny odcinek, taki króciutki, ale to jest tylko wprowadzający odcinek, inny odcinek będzie miał dziesięć minut. Tu wprowadzający odcinek i tej serii inny odcinek będzie miał dziesięć minut, bo to mi się bardzo podoba. Piszcie, co myślicie, czy mają być dłuższe niż dziesięć minut, bo mogę max piętnaście zrobić, czternaście. Ale myślę, że nie będzie wam taka seria strasznie bardzo podoba. To będą takie dziesięciominutowe. Do zobaczenia i tak dalej. Bla, bla, bla. Wbijajcie na moją stronę. Nagram wam odcinku z żartów i tak dalej. Przedłużam, to wiem, ale chodzi mi o to, że bardzo wam dziękuję za te dziesięć subskrypcji. To będzie... Włączę kamerę. Bardzo wam dziękuję za to, jesteście wspaniali i tak dalej. Więc nie będę się rozczulał. Bye.